System podziemnych korytarzy, rzeki i wodospady, wyjątkowe nacieki i zwierzęta. Tak prezentuje się jaskinia Mamucia. Najdłuższa jaskinia na świecie znajduje się w U S A, a dokładniej w środkowej części stanu Kentucky. Jaskinia ta znajduje się na liście światowego dziedzictwa UNESCO. Jest też jednym z parków ciemnego nieba, czyli miejscem umożliwiającym obserwacje astronomiczne niezakłócone przez sztuczne światło. Jakiś czas temu świat obiegła informacja, że jaskinia Mamucia jest jeszcze dłuższa niż obecnie sądzono. Po wytyczeniu dodatkowych trzynastu kilometrów system podziemnych korytarzy mierzy teraz sześćset osiemdziesiąt sześć kilometrów. To mniej więcej tyle, co cała Polska mierzona wszerz na linii wschód-zachód. Warto tutaj wspomnieć, że druga na liście najdłuższych jaskiń świata jest ta z Meksyku. Jej nazwa to Sac Actun i mierzy zaledwie